Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Celem komitetu jest aktywne działanie na rzecz respektowania i egzekwowania naturalnych praw człowieka, konstytucji i demokracji w Polsce. Szanowni Państwo, <clears throat> chciałabym odczytać w dniu dzisiejszym, to jest szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wezwanie do pana marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Jest to bardzo ważne wezwanie. Proszę wszystkich Państwa o dostarczanie panu Hołowni tego przesłania, żeby wiedział, co tak naprawdę się dzieje i co może się zdarzyć pod sam koniec roku. I tutaj jego zadaniem jest zablokowanie, proszę Państwa, resetu i zablokowanie pozbawienia nas wolności i wprowadzenia, i zablokowanie wprowadzenia Polaków już de facto w status legalnego niewolnika. Zatem tutaj zwracam się do pana Hołowni. Wezwanie pana Szymona Hołowni do natychmiastowego działania. Wezwanie marszałka Sejmu do osądzenia winnych próby zniewolenia Polaków poprzez reset i wprowadzenie N W O. Szanowny Panie, na podstawie prawa do samostanowienia narodów, na podstawie polskiej konstytucji oraz na podstawie Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka z O N Z z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w związku z popełnionymi przeciwko narodowi polskiemu zbrodniami przeciwko ludzkości niżej wymienionych urzędników państwowych, a być może i wielu innych, wzywam Pana do natychmiastowego usunięcia wymienionych niżej osób ze swoich stanowisk, bo osoby te stanowią zagrożenie dla dalszego biologicznego bytu i wolności całego narodu polskiego i dla całego i dla dalszego istnienia polskiej państwowości. Następnie proszę powołać specjalną komisję sejmową śledczą z uprawnieniami prokuratorskimi, by można było te osoby osądzić i ukarać. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli jako obywatele sami takiej polskiej Norymbergi ustanawiać w oparciu o artykuł czwarty Konstytucji, by wydawać na zbrodniarzy wyroki i z podziemia je wykonywać.
Polska Norymberga musi stać się faktem. Albo te niebezpieczne osoby zostaną natychmiast usunięte i to na zawsze ze swoich stanowisk, albo my zginiemy jako cały naród polski. Wygląda na to, że na chwilę obecną tymi niebezpiecznymi urzędnikami państwowymi są prezes zusu, pani Gertruda Uścińska, minister cyfryzacji, chyba już były, pan Janusz Cieszyński, prezes Poczty Polskiej, pan Krzysztof Falkowski. Ale z pewnością jest wielu, wielu, wielu innych. Ich winą jest przymusowe wprowadzanie nowoczesnej, cyfrowej formy zniewolenia człowieka poprzez dyskryminowanie ludzi w usługach i pozbawiając człowieka jego podstawowych praw w przypadku niewyrażenia zgody takiego człowieka na zniewolenie swojej osoby ludzkiej poprzez cyfryzację. Jest to zbrodnia przeciwko ludzkości i skandal. Na przykład Poczta Polska nie przekazuje ludziom przesyłek ze sądów i z prokuratur, jeśli nie oddadzą swojej osobistej, intymnej własności, jaką jest swój podpis, firmie informatycznej obsługującej Pocztę Polską. Chodzi tutaj o wymuszanie potwierdzenia odbioru przesyłek na tablecie elektronicznym zamiast, jak jeszcze do niedawna było, na kartce, co jest bardziej bezpieczniejsze. Jeśli człowiek odmówi podpisu na tablecie, to Poczta Polska nie wydaje takiemu człowiekowi listów ze sądów ani z prokuratur. Jest to dyskryminacja i pozbawienie prawa do obrony człowieka, który nie godzi się poprzez szantaż i cyfrowy terroryzm zniewolić. Tak samo dzieje się w zusie. Wsparcie od państwa otrzymują tylko ci, którzy zgodzą się na cyfrowe zniewolenie. Jest to zbrodnia przeciwko ludzkości, dokonywana w świetle tak zwanego prawa przez dobrze zorganizowaną terrorystyczną grupę przestępczą w postaci urzędników państwowych.
którzy podstępnie przejęli struktury polskiej państwowości i działają na rzecz prywatnej korporacji, tak zwanej Polski należącej do kogoś z zagranicy, jak to powiedział premier Mateusz Morawiecki. Jako suwereni państwa polskiego, my, wolny naród polski, nie możemy się zgodzić na taki stan rzeczy, ani zaakceptować rzekomego faktu, że jesteśmy jako naród polski własnością kogoś z zagranicy. Tymczasem dobrze zorganizowana terrorystyczna grupa przestępcza składająca się przede wszystkim z polskich, w cudzysłowie, urzędników państwowych działa w trybie ekspresowym, żeby uzyskać od obywateli polskich świadomą, domniemaną zgodę na bycie legalnie czyimś niewolnikiem. Zbrodniarze! Jak fakty pokazują, wyżej wymienione i inne osoby piastujące swoje funkcje już przygotowały nasze państwo polskie i naród polski do przeprowadzenia podstępem operacji tak zwanego resetu w celu ograbienia naszego państwa i całego narodu polskiego i jego zniewolenia za pomocą cyfryzacji. Bardzo prawdopodobnym jest, że urzędnicy wprowadzający w Polsce niewolnictwo poprzez cyberterroryzm są prawdopodobnie w spisku z hakerami, którzy już ogłosili, że zamierzają w dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wypuścić w internet, ujawnić masę wrażliwych danych osobowych milionów Polaków, w tym numery PESEL. Możliwy jest tu spisek urzędników, a ja uważam, że bardzo prawdopodobny, spisek urzędników państwowych z hakerami przeciwko narodowemu państwu polskiemu i przeciwko narodowi polskiemu. Hańba! To trzeba pilnie wybadać.
Na ten sygnał masowego ujawnienia danych osobowych urzędnicza władza prawdopodobnie już tylko czekała, bo mają już rozwiązanie, które już to nawet na stronie rządowej ogłosili. Każdy Polak, który chce chronić, w cudzysłowie oczywiście, swoje dane osobowe i najważniejszy PESEL, musi sam z własnej nieprzymuszonej woli wpisać się jako niewolnik do cyfrowej elektronicznej bazy danych. Co za majstersztyk podstępu i oszukanie całego narodu polskiego. Zastraszeni ludzie, bojąc się, że ich dane zostaną wykorzystane, że zostaną ograbieni, zaczną masowo wpisywać się w ten niewolniczy system cyfrowy, akceptując de facto swój status korporacyjnego niewolnika i akceptując w ten sposób swój korporacyjny, czytaj swój numer korporacyjny, czytaj numer obozowy, PESEL. Ci, którzy nie zastrzegą swojego numeru PESEL, zostaną okradzeni, bo władza przekaże ich dane złodziejom. Ale ci, którzy swój PESEL zastrzegli, też zostaną okradzeni, tylko troszkę później i przez państwo. Zostaną oni wkrótce wyrzuceni ze swoich domów na bruk, a ich ziemia zostanie przejęta. Z Polski zostanie zrobiona druga Palestyna i Żydzi powiedzą nam, że mamy się wynosić. Takie postrzeganie ma Żyd Lejb Fogelman, który mówił w radiu R M F, że Palestyńczycy mają się wynosić do Egiptu. To jest właśnie bezwzględność naszego wiecznego, bezwzględnego wroga. Bezwzględność, której Polacy jako katolicy nigdy nie rozumieli i której nigdy skutecznie nie przeciwdziałali. Czas to zmienić.
Wpisanie się ludzi dobrowolnie, a w rzeczywistości poprzez ich zastraszenie, tak jak było w przypadku przymusowych szczepień, do tego korporacyjnego systemu cyfrowego będzie jednoznaczne z ich akceptacją wprowadzenia nowoczesnego niewolnictwa przy użyciu tak zwanej cyfryzacji, która nie jest niczym innym jak przejęciem władzy absolutnej, nadzoru i kontroli nad każdym obywatelem, który wyrazi na to zniewolenie swoją zgodę, zastrzegając w państwowym, rządowym systemie informatycznym swój numer PESEL. W rzeczywistości taki człowiek często nieświadomie zrzeknie się w ten sposób swoich praw człowieka żywego z krwi i kości, stworzonego na obraz i podobieństwo Boga, zrzeknie się swojej pozycji suwerena państwa polskiego, zrzekając się jednocześnie wszystkich swoich praw własności i dobrowolnie i świadomie poddaje się korporacyjnemu prawu morza i oddaje się we władanie garstki prywatnych osób z zagranicy, posiadających państwo polskie jako korporację. Oddaje im również w ten sposób wszystkie swoje dobra. Od tego momentu to urzędnicy państwowi, czyli pracownicy korporacji, lekarze, szczególnie psychiatrzy, sędziowie, prokuratorowie i banki będą mogły dobrami takiego zniewolonego człowieka dysponować, nawet wbrew jego woli, przejmować te dobra według własnego widzimisię. Na przykład, jak któremuś sędziemu czy lekarzowi psychiatrze spodoba się twój dom, to ciebie zgodnie z prawem wyrzuci, a on twój dom przejmie. Cała ta operacja przeprowadzenia na Polakach tak zwanego resetu i wprowadzenie w Polsce już de facto widzialnego urzędniczego rządu nowego porządku świata jest w rzeczywistości operacją przetransferowania całej publicznej i prywatnej własności Polaków do kieszeni garstki osób z zagranicy oraz przeobrażenie aktualnego, suwerennego państwa polskiego, czyli przeobrażenie aktualnego suwerena państwa polskiego, czyli narodu polskiego, w niewolnika bez żadnej własności i bez żadnych praw. Czy tego chcemy? Za zgodą Polaków, poprzez dobrowolne wpisanie się w system cyfrowy, zostanie odebrana Polakom cała własność i wolność. W ten sposób Polacy staną się legalną własnością garstki prywatnych osób. Pamiętajmy, że nie ma wolności bez własności. Skoro ktoś zastrzegł swój numer PESEL, to znaczy, że przyznał się do niego i go zaakceptował. Jeśli ktoś wpisał się w tak zwaną aplikację mObywatel, to znaczy, że również ta, taką stałą kontrolę nad sobą zaakceptował. W obu przypadkach taki ktoś oddał siebie, swoje życie i swoją własność we władanie i pod nadzór komuś obcemu, nieznanemu nawet z imienia i z nazwiska, bo nieujawnionemu, oraz pozbawił się decydowania o sobie samym. Pozbawił się sam na własne życzenie wolnej woli i jednocześnie pozbawił się przez to statusu suwerena państwa polskiego, czyli między innymi władztwa nad zasobami naturalnymi i nad polską ziemią. Taki nowoczesny niewolnik nie może już o niczym decydować. Dlatego, szanowny panie marszałku Szymonie Hołownio, mówię do pana w dniu szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Proszę zrobić Polakom ten mikołajkowy prezent. Wzywam pana, by w trybie pilnym wybadał pan tę sprawę jeszcze przed świętami, zanim będzie za późno, oraz by hakerzy wiedzieli, że nic im po tym nie przyjdzie, nawet jak ujawnią wszystkie dane, bo ta operacja tak zwanego resetu, czyli wprowadzenia rządów N W O w Polsce, nie przejdzie.
Aktualny status każdego Polaka to człowiek żywy, z krwi i kości, rozumny i wolny, istota duchowo-materialna, suweren, właściciel narodowego państwa polskiego, chronionego międzynarodowym prawem do samostanowienia narodów oraz konstytucją. Chciałabym wierzyć, że zdoła pan ten status Polaków utrzymać. Ale jeśli ma pan z tym problemy, to proszę zrezygnować z pełnionej funkcji. To nie są czasy dla rządów tchórzy i mięczaków. Jestem dyspozycyjna do objęcia funkcji przewodniczącej wnioskowanej i mam nadzieję powołanej przez pana Komisji Śledczej w celu wyjaśnienia, kto konkretnie, na czyje zlecenie i za jakie pieniądze chciał Polaków okraść z dóbr narodowych, z dóbr naturalnych, z ziemi, pozbawiając własnego państwa narodowego oraz ograbić Polaków z ich osobistej, prywatnej własności, a cały naród polski zniewolić. Proszę być odważnym. Historia pana za to doceni. Proszę sobie zadać pytanie, co pan dla Polaków wybiera? Wolność czy zniewolenie? Łączę pozdrowienia z wyrazami szacunku. Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej w dniu szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dziękuję za uwagę.